Prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu jest przestępstwem. Pijany kierowca stanowi bowiem śmiertelne niebezpieczeństwo nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla innych uczestników ruchu drogowego. Pijani kierowcy powodują ponad trzy i pół tysiąca wypadków rocznie. Mimo zaostrzonego prawa liczba kierujących po alkoholu nie zmniejsza się od lat. Alkohol ogranicza zdolność koncentracji, osłabia refleks, ale co najbardziej groźne, skłania do brawury i niebezpiecznych zachowań na drodze. Dlatego jazda na podwójnym gazie zwiększa ryzyko wypadku. Podczas eksperymentu wykonam manewr z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę z takim opóźnieniem reakcji jak po wypiciu pół litra piwa o zawartości pięć procent alkoholu etylowego. Prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu jest śmiertelnie niebezpieczne dla ciebie i innych. Jadąc na podwójnym gazie popełniasz przestępstwo. Pamiętaj o tym, zanim wsiądziesz do samochodu. Przyłącz się do nas. Weź udział w akcji Orlen. Bezpieczne drogi.